Hejka kochani, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale, a dziś porozmawiamy i pokażę Wam też Wave trzeci z Biedronki generacji siódmej. Tak więc zaczynajmy. Jak pewnie większość wie, ostatnio do Biedronek weszła trzecia seria siódmej generacji Pet Shopów, czyli Wave trzy. No i oczywiście musiałam jechać i to zobaczyć, a że u mnie były, to właśnie kupiłam parę figurek. Wzięłam również karton z darmową figurką, którego tu Wam nie pokażę, bo no, kadr jest dosyć ciasny i ten karton się po prostu nie zmieści, ale figurkę Wam pokażę, bo jest to taki fajny żółwik. Ale zacznijmy może od początku. Na samym początku kupiłam cztery pet shopy, cztery boksy i wzięłam ten karton, czyli łącznie miałam pięć figurek. Tu mam jeszcze nieotwarty boks, ale to jest boks dla mojej kuzynki, więc go nie otwieram. Jednak wiem, jaki pet shop jest w środku. Tutaj macie spis wszystkich, ale wstawię Wam tutaj kody, które działają do tych figurek. I co prawda brałam te figurki na chybił trafił, po prostu potem spojrzałam na kody. I tutaj przed E S jest sześćdziesiąt trzy, a według rozpiski kodów powinien być w tym fioletowy piesek. Ja tego nie otwieram, bo jak mówię, to jest prezent dla kuzynki, więc no zobaczymy później. Ale sama przekonałam się na tych kodach, otwierając swoje figurki, więc teraz Wam je pokażę. Zaczniemy sobie od tego żółwika, który był w darmowym kartonie, które można sobie po prostu brać ze sklepu, bo to i tak idzie do wyrzucenia. U mnie w Biedronce były trzy, potem byłam w innej i był jeden. Ja mam dwa takie żółwiki, ponieważ jeden jest mojej siostry. Tak więc to jest akurat mój, jest całkiem słodki. No i on, jako iż był w tym pudełku, po prostu nie ma ze sobą dodatku. Co jest smutne, ale trudno. Ważne, że jest figurka darmowa. Następnie pokażę Wam pet shopa, który jest mojej siostry. Był otworzony na samym początku jeszcze w aucie. Tak więc e, tu mamy dodatek do niego, takie orzeszki. A tym pet shopem jest ten oto ptaszek. Jest bardzo słodki, taki kolorowy. On ma tylko trzy madełko. No i mają mięciutkie główki te pet shopy, ale, ale wykonanie już jest o wiele lepsze niż w poprzednich serii. Szczególnie patrząc na, na druk oczu. Następnym pet shopem, już moim, którego bardzo chciałam, jest panda z numerkiem chyba sto trzydzieści albo sto trzydzieści jeden. Jest po prostu przepiękna.
No bardzo mi się podoba. No i w dodatku miała ten, ten krzaczek. To już mój trzeci krzaczek. Ale no trudno, to ta panda jest przepiękna. I to jest w ogóle moja pierwsza panda z G siedem. Drugim jest pet shop, którego tak naprawdę nie chciałam, ale że brałam pudełeczka na chybił trafił, bo kody, które miałam, były złe. Potem dostałam prawdziwe kody. No to po prostu wyszedł, ale jest jedną z ładniejszych figurek, więc się bardzo cieszę, bo, bo jest ładny po prostu. I to jest taki piesek. Jest bardzo fajny, chociaż ma inny kolor tułowia od głowy. Jednak no mi to bardzo jakoś nie przeszkadza. A jego dodatkiem jest taka słodka łódeczka. No i już ostatnim moim pet shopem, który mi się podobał tak najbardziej z tego wave'u, z tych boxów, jest pet shop, którego na początku nie udało mi się wylosować. Ale jak już byłam w drugiej Biedronce, to już były. I jego dodatkiem są takie serduszka, a tym pet shopem jest ten oto kotek. Bardzo mi się podobał. Mam go już z tej pierwszej edycji, oczywiście z kartonu, ale ten jest w boksie i no jest przepiękny. Podobają mi się te kotki i chciałabym zdobyć je z G dwa, jednak z tego co wiem, to są dosyć drogie, a że obecnie nie mam czasu siedzieć na Vinted, to po prostu jeszcze ich nie znalazłam, ale planuję. No tak więc taki ładny kotek w ogóle pasuje do tła. No jest, jest piękny. Tak więc to by było na tyle z tego krótkiego filmu o nowych pet shopach w Biedronce. E, mam nadzieję, że zestawy z popami będą już niedługo w sprzedaży e, takiej stacjonarnej, bo nie zależy mi na tych popach aż tak bardzo, żeby zamawiać je z internetu, a chciałabym jednak zobaczyć na żywo, jak one wyglądają. Pochwalcie się w komentarzach, jakie wy zdobyliście, bądź jakie kupiliście po kodach pet shopy i widzimy się w kolejnym filmie. Pa, pa!